Witamy w teleturnieju Kto pieprzy głupoty. W dzisiejszym odcinku udział biorą ukochany wnuczek świętej pamięci babci Wiesi, Antoś. Oraz jedyny i niepowtarzalny prezes Zdzichu. Pytanie wieczoru. Kategoria podatki. Pytanie brzmi: I K Z E badziewie czy nie? Proszę o przygotowanie stopera na dwadzieścia sekund dla każdego zawodnika i lecimy. Czas start! Ja tu nie muszę za wiele mówić, bo to oczywiście świetny produkt. Jeśli mogę gdziekolwiek wpłacić i odliczyć sobie kwotę wpłaty od podatku, to wygrałem. Tym bardziej jeśli jestem na etacie i wpadam w drugi próg podatkowy trzydzieści dwa procent. Teraz tylko znaleźć odpowiednie rozwiązanie z procentem składanym i na emeryturę będę milionerem. No, to będzie trudne do przebicia, ale może nasz prezes da radę. Czas start, panie Zdzisławie.
Co ty pieprzysz? Kto chce mrozić pieniądze do sześćdziesiątki piątki? Pomijając, że tam jakieś grosze można wpłacić, a poza tym jak ja mam działalność i płacę podatek dziewiętnaście procent, to może i tyle zarobię, ale na koniec muszę zapłacić dziesięć procent zryczałtowanego podatku od całości, więc realnie zyskuję tylko dziewięć procent. To ja sobie wolę tymi pieniędzmi poobracać samemu, a nie pchać się w jakieś państwowe gówno.
Oj, Antosiu, chyba jednak ty pieprzysz głupoty, ale masz ostatnie dziesięć sekund na swoją obronę. Czas start! W tym roku limit to dziesięć tysięcy czterysta złotych. Jakbym tyle wpłacał przez najbliższe trzydzieści pięć lat jedynie na sześć procent i podnosił tę wpłatę o trzy procent rocznie zgodnie z inflacją, to w wieku sześćdziesięciu pięciu lat miałbym prawie półtora miliona złotych po podatku. Dziękuję. Uuu, powiało chłodem. Zdzichu, co ty na to?
A co jak ci to kochane państewko zmieni wiek na wyższy, to ci ustawę o I K Z E można zmienić i sobie będziesz czekał na te swoje półtora miliona, aż padniesz. Kasa pod ręką się liczy, bo życie jest tu i teraz. Właśnie, Antosiu, masz ochotę na kieliszeczek?
Ach, Zdzichu. Drodzy Państwo, to już koniec dzisiejszego odcinka. Kto Was przekonał? Głosujcie w komentarzach, a jeśli chcecie dobrać odpowiednią inwestycję dla siebie, to wbijajcie tutaj albo piszcie tutaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Kto pieprzy głupoty.